Witam was bardzo serdecznie. Go...
Oh.
Kurwa!
<laughs>
Nie wierzę! Jesteś najgorszym gównem, kurwa. Wypierdalaj stąd.
Co, co? Popychasz Space Marina, tak? Dobra, kurwa.
God damn it.
Goń mnie!
Wracamy do standardu z Benny Hilla.
No co? No i co zrobisz? No goń mnie!
Ła! Co to było?
Uspokoicie się?
Ja pier...
Proszę, kurwa.
To, to są twoje sposoby na uspokojenie dzieci? Ja pierdolę, będziesz miał swojego syna, to mu wsadzisz kontakt w dupę?
Bezstresowe wychowanie, tak?
Bezstresowe wychowanie jest do dupy.
Ja ci, ja ci pokażę, kurwa, zaraz bezstresowe. Czekaj, ty doigrałeś się. Kurwa.
Oh.
Koniec.
No nie!
Ja wam pokażę, kurde, bezstresowe wychowanie.
Oh.
Do widzenia. O, kurza skończyła.
Do...
Bezstresowe Vladowanie.
<laughs> Bez kitu.
Dobra.
Dobra.
Kill yourself.
Ej, ja chcę mój, mój ten, mój pałach.
Kill yourself.
A.
Or do something. Dziękuję.
Ej, tra- twój ten kostur to jest niewidzialności.
Dlaczego?
Pik, pik. Okej.
Naprzód.
A wracając, hej, witamy się wszystkich.
<laughs> Ej, czemu ta czaszka się moczy?
Bo płaczę, jak widzi naszą rozgrywkę.
Ej, nie, serio, to musi być jakiś zajebisty easter egg.
Ej, porozmawiaj z tym.
O!
Marej.
Słyszysz takie pipi, pipi, pipi?
<laughs>
Tak.
Tu, tu ma trochę racji.
Więcej niż dwadzieścia dolców na grę komputerową? Kurwa, to...
Właśnie, ile kosztuje Magicka dwa? O, gule. Model Pikmana!
Trochę...
Takie.
Oj, żeby tylko gule, mnie to bardziej wygląda na te, na strzygi.
Mi na gule.
Dobrze, Diego.
Gule.
Nie umarłe to są? Nie, jeszcze nie.
Diego, pamiętaj, tarcza na elektryczność.
Przy was? Chętnie.
A, jak pięknie sobie pięknie.
Pink. Przypomina mi to osadę, że tak powiem, z Wiedźmina.
Eee!
O, z lampą. Osada na bagnach.
Kurwa mać. Za co to było?
Kurwo jebana.
<laughs>
A sami mówicie cały czas o tarczy. O, gul.
Proszę mnie ożywić! Mój stóp tam.
Chodź, mnie pierwszego.
Puf. Au.
No kurwa, co jest?
Au. Gul. Gul, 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 gul. Au. Au.
I hate you.
You hate me.
Everybody hates everybody. Chodźmy.
Wskrześ
Ożyw.
A.
i gram.
Gram, bo chcę.
<laughs> Gram, bo gram.
Gram, bo jestem energik, kurwa, i nie znam się nigdy na... Nigdy nie lubiłem Dooma, ale zrobię recenzję.
Nie znam się nigdy.
Nie znam się nigdy.
Tak jak mówię, on robi recenzje subiektywne, a nie obiektywne.
No tak, broń go najlepiej. Już cię...
Ale jaki sens ma ocena subiektywna w takim razie?
Właśnie.
W tym wypadku YouTube'owym,
Recenzja?
Pa!
w tym
Ja go ręcami go złapał, pa!
Pu, pu.
popsuł Travisa.
Jeżeli robi się recenzję, to trzeba się liczyć z faktem, że zachęci się głównie osoby, które znają się na danej gierce, którą chcą poczytać o niej recenzję.
Czeka, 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 czeka.
Nienawidzę cię, serio.
O.
E, więc robienie subiektywnej opinii do recenzji, którą mają przeczytać fani, jest dla mnie bez sensu. Ja uważam, że recenzję zawsze i tak przeczy... Drobo... dobrowolnie przeczyta osoba.
God damn it!
<laughs> Wracamy do rutyny.
Bierz grama. O kurwa, weźmiesz grama? Dobra, szczęście.
Chyba tak jest.
Rób tarczę na elektryczność, downie.
<laughs> O, o, idą!
Dał powiedział...
Życiem ich!
Zombies are coming.
Albo elektrycznością. Ale tak.
A co?
Swing.
Ej, a co ty na to, żeby połączyć zimno, czy ten elektryczność z tym?
Wiem, y, miny leczące.
Czeka, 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 czeka.
Ale co będzie, jak połączę arkanu z życiem? Nic nie da się.
Au, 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 au.
Natomiast ja połączę em, z życiem.
Swing! A, tylko to kiepsko nawalało.
Najlepiej walić z tego, z piorunów jednak.
Fajnie, że mnie uderzasz.
Najlepiej z piorunów bić, patrzcie.
Au.
No.
Tak, właśnie ktoś się może zastanowić, Travis, dlaczego oni umierają od życia? A ja na to ban. E, I dlatego właśnie...
Au, przepraszam.
O, to jest piękne! E, F D, F Q, D F, naprzód! Aweus papus.
Uf.
Szybko.
<laughs> Triple kill!
Co ty zrobiłeś?
Kamieniem. Au.
No nie! Ty idioto!
Nie, ZoQ.
Jest!
<laughs> Zgubisz nas wszystkich.
<laughs> Zginąłem pierwszy z tego, zajebiście.
You fool! Au.
To koniec.
<laughs> Jak rzucę tym ogonkiem, patrz tam.
Uwaga na kurwią spację. N
Przeżyję!
Nie!
nie, nie śpię, bo na kurwią spację.
Przeżyłem!
Boże jedyny, aż musiał, aż musiał interfresha rzucić.
Wskrześ. Nie śpię, bo na kurwę, bo na kurwią spację.
Kurwa, jeszcze raz to uderzę.
<laughs> Co mnie popychasz, kurwa? Co sobie myślisz?
Za karę.
No kurwa, nie
Wypierdalaj stąd.
Jest gram, jest gram.
popychaj mnie! Przemoc w rodzinie.
Kurwa, bezstresowe wychowanie.
Przemoc na YouTubach.
Kurwo, ty. <laughs> Nienawidzę cię.
<laughs>
Raku jeden, zostaniesz do końca życia.
A później będzie brutalni youtuberzy w T V N-ie.
Pomocy! To jest...
Część druga. <laughs> Pomocy biją mnie.
Skaczą... Brutalni, brutalni youtuberzy skaczą z balkonu.
Pomocy!
To było złe.
Przestań z tym! Serio nas pozwą.
Co tam? Niech pozwą. Ale to jest
Kurwa.
O.
niebieskie, wow, ale to ładnie się błyszczy.
Jak psu jajca.
Ej, na nich kamieniem najlepiej, właśnie.
Ej, w sumie tak, bo są powolni, to się pobawmy.
No, masz rację.
Left four Dead dla ubogich? Au.
LOL! Jaki, jaki rykoszet!
Sami... Co mi obrażasz matkę?
<laughs> Sam, sam się rykoszetuj.
No kurwa!
Ej, gule. Travis, bądź moją żywą tarczą. Czekaj, czekaj, czekaj.
Czy gule też są e, od, e,
Nie.
Au.
podatne?
One nie są śmiercioodporne.
Okej. A rzeczywiście, leczy ich.
Śmieciożercy. Au.
Jest gram, jest gram.
ZoQ! Kurwo!
ZoQ, ku, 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 ku.
Ja nie wiem, jak my skończymy ten let's play, to ja kurwa odinstaluję tą grę, żeby zakończyć z tymi złymi wspomnieniami.
O!
O. Nerkomanta. Nar...
On ma fajną, on ma fajną różdżkę.
Narkomanta. Czekaj, czekaj.
No kurwa mać, no!
Ważne, że przeżyłeś.
Skeleton Man sees through his plans. Oh.
But Skeleton Man sees through his plans with his skeleton Skeleton Man.
With his skeleton eyes. Skeleton Man, yeah!
Easy.
Wskrzeszation. Hashtag easy. Easy peasy lemon squeezy. Easy peasy.
Co by na to, żebym zrobił taką kombinację?
Nie.
<laughs>
Nope.
W sumie zróbmy sobie tarczę... Oj. Tarczę elektryczno-życiową.
A co by na to, żeby zrobić starsze życie? Ciekawe, co się stanie, jak mnie ugryzie, czekaj.
Będzie go powoli bić.
Oh.
Ej, przewróciłem go, bo jestem Space Marinem, na rację.
Ale tak, powoli po dziesięć bije to.
Take that fire.
No, czy to takie użyteczne, no to nie powiem, ale... Nie, jest.
Czy to drzewo, drzewo się pożygało? Au.
<laughs> Wypierdalaj Maoka, jebany!
Nie, nie, nie żygie, szkoda bani.
I teraz, kurde, headshot.
Czekaj, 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 czekaj.
Jeps.
Puf. O.
O nie!
Tarcza na elektryczność.
Zombies.
Jestem odporny na to, patrz.
Au.
Przesuń ryj!
Poczekaj, leczę się.
Kurwa.
<laughs> Jestem w szpitalu na łóżku operacyjnym. Przesuń. Ja się tu leczę. I dmucha we mnie dmuchawą.
<laughs> Taką... Nie. Czasami wyobraźnia boli. Taki zakusujący z dmuchawą do liści nad łóżkiem Travisa. Róż dupę.
O! O, widzę, Diego, tutaj takie śmieszne rzeczy. Jakieś fanfiki niedługo będą.
Ha, ha, ha.
Kiedy ciało Travisa zostało napompowane jak balon, wtedy zakupowie... Nieważne.
Nie. Nie. I'm done. I'm fucking done.
Patrz, co robi.
O, rycerzy, ta?
O.
Oni mają fajne miecze. One zatrwają.
Dzięki. <laughs> I ta kłuda.
Kurwy jebane.
Piu. O.
Pojedynczo.
Au. Moment, uwaga, cofcie się.
Co jest? Gryzo! Boże!
Boże moje ryj. Przestańcie tak robić.
Szpilki. Leczę trowosu. Au. Czyżby kolejny lag? Okej, do zobaczenia za chwilę. Hej wszystkim, wracamy po krótkiej przerwie.
Krótkiej! Ja się zajebę, ty...
ZoQ wskrześ. Proszę.
Pierdolę to.
Proszę. Do it. Do it now. Dziękuję.
Przejdźmy tą grę.
Właśnie.
Nie przejdziemy ją.
Bo...
My ją rozpierdolimy. Po tym wszystkim.
Ja pierdzielę, co to było?
Ty, ten kurwa chuj, to jego wina!
Jebany nekromanto.
Jak zajebie, wytnę mu kurwa ryj z krzaka. Znaczy co? Znaczy nie.
Wytnę mu twarz. Myślę, że kurwa banda kości nas powstrzyma?
Dobrze.
Nie, rozjebiemy tę, tę grę. Chodź tu.
Rozjebię was, wy kurwy. Ej, w ogóle na nagrobku jednym można coś zrobić. Zobaczymy zaraz co.
Spuścić w pierdol?
Tak?
Spalić?
Ja się zajmuję nimi.
Ej, pomoc! Ej, ale zajebiste!
Czy...
Proszę.
E...
Ej, lód jest na nich zajebisty.
Dobra.
Ej, zobaczmy ten miecz. Travis, proszę czytać teraz ty. Ty dobrze czytasz.
Przeklęta klinga.
Zobacz.
Ej, patrz, rzucam takim czymś. Patrz.
Kurwo jebana, <laughs> czemu mnie musiałeś trafić?
Z resztkami trucizny.
Przestań!
Zajebiste. I chodźcie tutaj, bo tutaj jest ten, to jest fajny grób.
Dobra. Przeklęta klinga. Eee, broń toczona chorobą, posiadająca własną e, spaczoną świadomość.
Au.
Śred, e, średnio fizycznej i od trucizny. Specjalnie. <clears throat> Powolne trawienie powoduje zatrucie.
O, brzmi ciekawie. Au.
No rzeczywiście pluję jakimś takim lujem. Ale ja wolę mój czakram.
Tu spoczywa Anton Stenma. Co? Stenmark.
Emil Eglund.
To na pewno są twórcy gry. No.
No fajnie, umarli sobie przez tą grę. Kurwa, nie dziwię się.
Nie. Dostali Herzschlaga, jak próbowali się połączyć.
W lewo. Oj, nie da się. Myślałem, że można.
Co się nie da?
Dobra. Rozpierdolić to kurwa. Co kurwa nie?
Ej, oddaj mi moje.
Czeka, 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 czeka.
Szmato jebana!
Ochłoń Travis.
Cię ochłonę zaraz.
Ja patrzę, tu jest jakaś wysepka, chodźcie tam.
Czeka, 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 czeka. O.
Wyse wysepka tu jest.
Eee, ty, chyba tutaj jest e, czar.
Faktycznie.
Nie, tu nie ma czar.
Nie.
Tu jest jeszcze wysepka.
Nie, tu zombiaki były po prostu.
Just nothing.
No.
Jack just testing. Oj, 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 oj.
Ale te miecze wyglądają pięknie. Te miecze są świetne, tylko że no chujowe.
<laughs> Fajne określenie.
<laughs> Fajnie wyglądają tylko.
Chuju.
O, ja do tego elementu gry doszedłem i już przestałem grać.
E, tu chyba będą właśnie zombiaki do przyzywania.
Tak. Tak, więcej narkomantów.
Oho.
Narkomanci.
Wchodzi Minotrał. Diego nie poprawia mistrza gry. Ble. Czeka, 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 czeka.
A, te zombie mnie wkurwiają.
Kostur umarłych.
O, gule. Gule, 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 gule.
Nie, nie chcę tego.
Model Pikmana, pomocy, pomocy!
No to... O.
Pił.
Ej, zajebiste ten... O nie, o nie, o nie! Patrzcie.
Gluję rzuca kością.
Jakie... Ej, ten kurde ostrze mrozu jest świetne!
Au.
Patrz, zostaw go. Patrz. Bęk.
Dobra?
Na nieumarłych, jak znalazł.
Zombiaki.
E, e, co robi ten kostur?
Wskrzeszenie zmarłych. Co, co my tu mamy?
Nie mam pojęcia, zobacz.
E, to jest lód? Nie, to nie jest. Chwila, to jest woda?
Kostur umarłych.
Dzięki kosturowi umarłych nie musisz się przejmować śmiercią przyjaciół. Zdolność pasywna, przyzywa nieumarłych przyjaciół. Wow!
Moment.
Ej, niech ktoś tu weźmie, będziemy się...
Moment.
Właśnie, czekaj.
No i co?
O kurde. E... Ło! Zajebiste.
Moment, to wskrześ mnie i spróbuj zabić Travisa. Ja podbieram swoje zabawki.
Chodź tu, Travis. Aha.
Leczysz mnie.
No i co?
Chyba tak działa dwa na dziesięć, wiesz?
No właśnie widzę.
Użyj środkowego.
Gdzie jest mój kostur? Ej, tu jest. Uff.
Moment. U...
Ej, a ja to co?
Moment, sekunda. Zabij jeszcze raz na chwilę. ZoQ, przepraszam. Albo Travis, przepraszam.
Nie, ja mam stufa, on nie ma nic. Widzisz, to nie działa.
Fajnie, że jestem obiektem testowym.
<laughs>
Jack, just testing.
Travis, słuchaj, kupiłem taki fajny przedmiot z Bad Dragona. Weź się podstaw, chcę sprawdzić, jak się go używa.
But...
Kostki lodowe zombie, ha?
Ha.
Mnie leczysz tym.
Wiem.
<laughs>
Aha, dobra.
Myślę, że co robię.
Ja powskrzeszam nieumarłych sobie.
Ej, fajnego masz stufa, Travis, fajnego.
<laughs>
Dzięki.
Jak ty, ej, czekaj, jak ty wskrzeszasz zombie?
E, lód, ziemia, arkana i... Znaczy, lód taki z wodą, że R Q, e, ziemia, e, arkana, ziemia i...
Tak.
Tak, czekaj, patrz, już pokazuję.
Au.
No.
R Q,
R Q?
e, czy Q R, nie, R Q chyba to jest. No, mniej istotne.
No, mniejsza o to.
E, kamień, arkana i zwykły lód na R.
No. No.
Ej, rzepa z Gothica.
Ej, faktycznie. Ej, patrz, możemy, ty też ich wezwij, Diego, będziemy mieli zombiów.
One podążają?
Nie,
Nie,
Chyba nie.
są za głupie.
one...
To zróbmy może kostki lodowe z zombie.
Ale domyślam się, że atakują najbliższy,
Do drinków.
Punkt kontrolny.
najbliższych przeciwników.
Punkt. Zbieramy rzepę, żeby dostać strój farmera. O kurde, nie, nie ta gra.
Czy tutaj czasem właśnie... Ta, tu będą farmerzy do obrony, czy coś.
Zbadaj. Mhm.
Zamknięte.
Zamknięte. Mm.
Mm.
Zamknięte.
A ten co? O, patrz ich!
Patrz, co to za partikel leci tam?
Piu, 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 piu.
Tu! Puść mnie! Kurwo jebana!
O. Puf.
Dzięki!
Ghoul. About ghouls and goblins.
Nie!
Le.
Zajebiście. Mój staw. Proszę go oddać.
Piu.
Nie, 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 no! Kurwa mać! Ci zajebie z tych kurde twoich piorunów, ty!
A tarcza?
Pieronie.
Puść mnie, kurwa!
Proszę.
Dziękuję.
A, a pagę to tam pójdzie.
Grałem w Sniper Elite'a trzy. Przeszedłem go całego, był niesamowicie chujowy.
Tak? A może Harry Potter?
No wypierdzielać wy...
Co ty, co ty przechodziłeś?
No.
O nie, zombie! A nie, to twój.
Tak. Ej, fajny ten czar, naprawdę.
Nerkomanta, nerkomanta. Wow.
Be, trochę odwraca uwagę od przeciwników, więc to jest bardzo użyteczne pod tym względem, ale chyba... Nie, nie jestem pewien, ale chyba atakujemy też my ich e, z samych swoich.
Co tu się dzieje?
O!
Kibole się biją.
Pomocy! Czemu mnie znowu zajebałeś? Kurwy.
Wcale nie.
O, nerkomanta.
Woo! Ale mu pierdolłem.
Piu.
O, ja cię tym leczę, zajebiście, Travis.
No. Oj, wybacz.
O, ale nie mnie.
Ej!
Pomocy.
Czy ci, ciebie nie zabije burza ta z piorunami?
Pomocy.
No nie. A no tak, byłem mokry, wybacz.
Ale wszystkich innych. Nie mów nie.
<laughs> Oczywiście. Mus, musiał.
Nie. Jestem standardowo piorunochronem. Za ile wyleczyło Travisa? Nine, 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 nine.
Jezus! Nie! Nie! Dostałem drugim! Boże, żyję! Uh.
Dobra.
Czemu nie mogę wezwać nieumarłych?
Wykończamy.
Czyżbym potrzebował...
ZoQ, cof się.
Nie...
<laughs> Haha, pięknie.
<laughs> Kręgle.
A, dobra. To nie jest...
A tu za domkiem nie będzie jakiejś może fajnej tej rzeczy? Ty, ty, ty.
Nie wiem, możemy go spalić. Albo i nie.
Wow!
O.
Travis! Ty piorunochronie.
A! To leczy ich, zapomniałem, Arkana ich leczy. Wybacz.
Nie o to mi chodziło, <laughs> ale mniejsza.
A, da, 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 da.
Puść mnie, ty...
Go away, go away, go away.
<laughs> Jak go wyjebało, widziałeś to? W sumie bawmy się naszymi mele, co wy na to?
Piu.
Możemy.
Puf.
No kurwo, ale nie jestem! Odejdź ode mnie.
Drzewo.
<laughs> Pomogę ci drzewo.
Drzewo.
Kurwo jebana!
<laughs> Rozpękcie. <laughs> Polej go wodą, polej go wodą.
Puf. A.
Alol.
O.
Hej, cię złapał.
Nie.
Puść mnie, co sobie myślisz?
Drzewo mówimy nie. Dendrofilia jest zła.
<laughs> A bo ja wiem.
Łoń.
Lubisz w dziuple?
Lubię w dziuplę.
What?
Ani mi nie mów.
Apagę.
Apagę, szatanie. Dobra, lecimy dalej.
Czekaj, pomogę ci. O lol, on zrobił tarczę sobie. O nie!
O, drzewo.
<laughs> Znowu mnie złapie.
Go away, go away. Da, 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 da.
No kurwa!
<laughs> Wrzucił cię do wody.
Czy to są twoje zombie?
Ej, idą, idą, no.
No.
To, czyli jednak podążają, to bardzo uroczo.
Nie, idą do, po prostu do przeciwnika, bo są za głupie. Piu.
Piu, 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 piu.
Ghouls. ZoQ, cof się.
Już, chodź, kolego, no czemu ty zawsze musisz to mi mówić?
No bo ty mi stoisz na linii strzału.
Tu, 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 tu.
A, że, że co, że taki śmieszny jesteś, tak?
Taki współczesny.
Trochę. Takie trzy na dziesięć. O, drzewo się... Po... Bezczelny respawn na naszych ryjach. Okej.
Za dużo ich wszystkich, koledzy! Over nine thousand!
Czy ty to zrobiłeś?
No.
Ale nie.
Tak, zrobił to.
On to zrobił.
E...
On to uczynił.
Ja dostaję tym najwięcej razy, to jest to najlepsze, nie?
To się nazywa karma, wiesz?
Ej, zajebiście, bo gdybyśmy każdy z nas grał tym magiem z piorunów.
To by było zbyt O P i nudne?
Wcale nie. A czy w sumie nie ginęlibyśmy, to więc racja.
A, w sumie racja, cały czas tutaj pada, więc... Nie, nie dostajemy, że tak powiem, statusu mokrego.
Pełz papus. Na...
O nie.
No nie! <laughs> Spadłem się.
Dobra, lepiej to niż burza z piorunami, przynajmniej jakaś odmiana.
Tak.
Wstawaj.
Co mnie, co mnie poganiasz? Kurwa.
Siódma już, wstawaj, gnoju.
<laughs> Pora do szkoły.
Ale mamo! No kurwa jebana, nie...
Ale mamo, pięć minut, to kurwa,
<laughs>
Ja sobie wyobrażam, jesteśmy na jakichś koloniach czy na wakacjach, ja kurwa budzę się, a ty mnie tykasz kurwa kawałkiem sopla.
wstawaj! <laughs> Wstawaj, kurwa. ZoQ, skąd masz ten sopel? Tajemnica. Wściekły azot.
<laughs> O nie.
Skąd masz kurwa sopla takiego długiego w środku jebanego lata?
Ej, czemu to pada? Ej, cicho! To jest muzyka jak z Diablo dwójki.
O, to jest muzyka z Diablo dwójki. Nie, ale podobna.
Ale to jest chyba nawiązanie, ty.
Tak, i nawet miejscówka podobna.
Tak, no dokładnie.
E, w ogóle ten deszcz nas nie, nie zmienia w mokrych, to urocze.
Nie.
To jest bez kitu ten, jak z Diablo dwójki, lol.
Asfalt, nie. Nie chcę taki jak ty.
Ty kurwo. Ja nie chcę takich jak ty, kurwa.
Johan.
Ale epickość, ej, postójmy tu chwilę muzyka.
Zawsze czarodziej. Nie, moment, sekunda. M. Wszyscy jesteśmy bardzo chorzy. Możemy ich wyleczyć, w sumie racja.
Ej, racja, o to chodzi.
Istnieje zaklęcie, które mogłoby nas wyleczyć? Dziękuję. Nas pan nas oszukał.
Jakie to pięknie wygląda ten laser. A ci panowie z tyłu <laughs> to kto?
O.
Dzień dobry, chcielibyśmy kupić parę przedmiotów. Nie, czy chciałby pan porozmawiać o Bogu?
Dzień dobry, czy chciałby pan porozmawiać o nekromancji?
Czekaj, bo tu jeszcze był jeden gościu. Bo go nie widzę. Halo. Chodźcie tu.
E, bo wziął i umarł?
O.
<laughs> Wziął, wziął i zszedł?
Bo zajebałeś.
Przykre było. Ale zajebista muzyka, uwielbiam takie klimaty.
Bardzo przyjacielsko wygląda ta szubienica tutaj.
Wziął i zszedł. Tak.
O, co to?
Ta szubienica to jest staw.
Czyżby kto... Kostur? Kostur życia.
A, to jest ten leczący.
Niech zgadnę.
Możesz...
Zdaje się...
Um, co jest najlepsze, ci wieśniacy mieli magiczny kostur leczący w samym ogródku, a byli chorzy.
Tak. Możesz przysyłać im enty chyba. <laughs>
Zdolność aktywna, ożywianie.
O. To, to zabijmy tej Diega.
Właśnie.
Nie, I said tu.
Lepiej ciebie, ZoQ, bo on ma tego grama.
Ja, a ja też mam cały staw.
To zabijmy Travisa, weźmy jego kostur.
Chuje jebane od...
O.
Dobra.
Los chciał w ten sposób.
I zobaczmy, muszę być pewnie w przestrzeni.
O.
No.
LOL, świetne!
Zajebiste.
Bierz to, Travis.
Przydam się.
No.
<laughs> Będę przydatny.
<laughs>
I'm helping!
Ale w sumie pograłbym w Diablo dwa. Tylko nie nekromantą, bo to jest nudne w cholerę.
Ja też.
Przynajmniej pod Summonera.
W, do, w dodatek, w dodatek, w dodatek.
No. E, dwójka pod Summonera daj spokój. Przyzywasz szkielety, idziesz na kawę.
Cofnąć. ZoQ, ZoQ, czy ty czytasz, co on mówi? Przez to, że zajebałeś tamtego... <laughs> Musiałem cofnąć czas.
Co?
Musiałem cofnąć czas, bo zajebałeś jednego z nich.
Ale zajebiste! I zabijmy go jeszcze raz.
O.
Bo chcę, ja chcę
Nie, nie, nie. Wyleczmy ich. O. <laughs> Dzień doberek.
Przybij żółwia, Travis!
Piątka!
Zajebiste.
Um, mam nadzieję, że znajdę swoje rzeczy. Jednak nie.
Ja pierdolę.
Nie, są tutaj. <laughs>
Um, panowie, nie mam tu... A nie, tam jest gram.
I to takie Diego bezpłciowe. O!
O. Takie One Punch Manowe.
Ty!
O.
My znowu chyba kogoś zajebaliśmy.
Strasznie to tak się wyschnęło. No! Leczcie ich.
Kogo? Ja nie mam nikogo widocznego.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czajcie?
Lol.
Ja mam wszystkich.
Ja nikogo nie widzę. No kurwa. Co to było? Jak go wyjebaliśmy? Najlepszy let's play pod słońcem.
Diego! Dawaj!
Co? Tak, weź.
Nie o to chodziło, ale też działa.
Mój questur.
Kustur. Dobra, lecimy.
Dobra.
Li.
Nie są, wyleczyłem ich. O!
Gdzieś jest jeszcze jeden.
Musimy z hrabią, no. Uratuj wioskę.
O!
Ale my to już zrobiliśmy.
Ale pewno teraz jest obrona, taka obrona, wiesz.
Ale ta muzyka jest epicka. Tak bardzo nawiązania do Diablo dwa.
No, czysty Diablo.
Tak, mam dziwne wrażenie, że będziemy bronić przed stworami, więc ja już tu narobię armię.
To ja w sumie też zrobię. To było tak, ta, tak i tak. Nie.
No.
E, lód, ziemia, arkanum, e, chód.
Tego nie wyleczyliśmy. O, znów mogę tańczyć. Możemy iść.
Lód.
Nie.
Kurwa.
<laughs> Popsułem.
Co się z nimi stało?
Zginęli, bo cutscenka.
Patrz, co on robi.
Ja nie widzę nikogo.
Nie skacz.
Łapajcie za widła! Będziemy gnój przerzucać. O.
Ten krzyw. Logo oczywiście tego.
Mam rozumieć, że oni stoją przed bramą i chcą... Frankenstein.
Zauważyłeś ten krzywy, zauważyłeś ten krzywy dom w ogóle?
Logo deweloperów.
Właśnie chciałem powiedzieć, że krzywa wieża w piździe. Znaczy, ty...
<laughs> A to ci dopiero.
No, większość jest krzywa.
No.
Zamknijcie ryj może. O.
O.
Kurwa, napierdala mnie po dupie.
O, ja to jeszcze nie byłem.
Macz Castlevania. Very Magic. Wow.
Co to?
Poznajesz strach.
Jak to się robi?
Ej, pytanie, bo ja się trochę obawiam, czy, żeby nie było tak, że nie będę widział przeciwników też.
Wiesz co, no nie będzie teraz ich tutaj zbyt wielu. O. Hej, Vlad.
Nie widzę Vlada.
No, chyba trzeba będzie zresettować. Zabijmy się.
A nie, jest, jest na górze, dobra.
A, okej.
Diva
Jeśli ja go kurwa wrzucę w mój gniew, nie?
Jeżeli wyjaśnisz mu co i jak, na pewno ci pomoże.
Gadasz co do bandy niemot, Vlad.
<laughs> Która się napierdala między sobą zamiast z przeciwnikami.
Tak. O, em, Castlevania.
O! Nawiązanie tak bardzo, ten, ten jego bicz, nie?
Tak.
Znaczy bicz, no łańcuch. O!
Same.
Pieniążka na tacę może, co?
Kurwa, serio musiałeś zrobić takie nawiązanie? O! Wścibski nohal, tak?
O lol, skąd on to wyciągnął? Z dupy chyba.
W końcu wampir miał wiele lat, żeby się porozciągać. <laughs> Ten dźwięk! Może jeszcze psiknij w mikrofon, co?
Ten, ten facepalm. Co to kurwa jest? Czy tam masz ducha do liści?
Nie.
Nie podchodź do nas, ty!
Podejdź.
Brudny nieumarły.
Wciśnij we mnie swoje kły. Ja ci wbiję w penisa.
O, fajnie, że jego noga wsiąknęła jego kieliszek.
Straszliwa tajemnica, szybko! Spróbuj we mnie wbić zęby, a kurwa będziesz miał przejebane.
O lol! Ej! To jest ta zbroja od Dantego z Devil May Cry'a.
Wampiry!
Rękawica z Necrovision.
Naprzód! Podoba mi się...
Będziemy się bić.
Podoba mi się ten brak ściany po prawej.
LOL, z Vladem się klepiemy, lol, ale jaja.
O! Pa jaki skurnol!
Czekaj, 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 czekaj.
Kurwa, ale ciężko!
Ale ciężki ten boss.
Ale ja pierdolę, nul wampirę!
Very hard boss. Nie.
Zostałem pokonany.
Nie, tylko nie Niflheim.
My flame!
No.
Schrein, Schreisen!
Iu.
Protus! Znaczy Portus.
Portus.
Oddawaj stów, ty chuju. Co poziom ukończony?
Czajcie, żeby teraz Diego tu zginął i Gram by tak leżał.
<laughs> Ja też.
Bym płakał. Rzęsistymi krokodylimi łzami.
Nie, kurwa, ty nie, ty nie płaczesz, ty kurwa psikasz z nozdrzy powietrzem.
Chodź.
Ty, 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 ty.
Niflheim. Nie unie nas wysłać do R'lyeh.
Fajna, fajna wyspa w kształcie czaszki.
Tak, i w kształcie rybki.
Daj w A ta na dole w kształcie Dogfisha.
No mówię, R'lyeh. Rada w radzieckiej wersji gry Magicka to żywioły przyzywają ciebie.
Uuu.
U. O nie, tutaj będą drzwiołaki.
To jest penis. O,
I rękawica Vlada.
L...
ręka.
Nawiązanie do Devil May Cry'a Bonero.
<laughs> Nere. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Chyba że to by było piwo.
No. To już byłby powód do płaczu. Zwłaszcza jakieś kraftowe fajne.
Nie, jaki śmierć. To mój stary znajomy.
Drobnostka. Nul papier.
No kurwa.
Punkt kontrolny. Ej, rękę można podnieść.
Dobra. No tak.
Bijesz tym? Co ty robisz?
Co to robi?
Przeczytaj.
Co ja robię za czary mary?
Szybko! Bustera zrób na bossie. <laughs> Jest ogłuszony.
Czekaj.
Wbijaj szybko S C z combo.
Rękawica Vlada. Jej właści... Jej właściciel zyskuje niemal, e, nie, niemal wampirz... wampiryczne zdolności. Zdolność pasywna odwraca, obraże... odwraca obrażenia zadawane przez magię życia? O co chodzi? Niewrażliwość na magię? O, znowu kolejny kurwa kostur, który to ma. Przywraca życie, wysając jest...
Jest, chyba wiem.
E, to cię rani.
Jak ktoś się leczy, na ciebie to też działa, ale jak ktoś e, się leczy, to pewno mu to zadaje obrażenia.
LOL!
Ale leczenie cię rani.
Leczysz się ze mnie.
Ale mnie nic nie bije, walnij mnie czymkolwiek.
<laughs> Na czymkolwiek to nie powietrzem.
Dobra, kamień bije, ale destrukcja mnie nie bije. Dawaj życie.
Nie, no życie...
Ale życie tak. <laughs> Trochę spuchłeś.
A ten co?
No tak, fajne, ale ja chcę, ja wolę to.
Dobra. To kończymy w tym momencie odcinek, prawda?
Okej.
O, tak.
Na razie wszystkim.
Tak. No pa.
Hej.
Ej, to z dziesiąty.